Jest szósta dziewiętnaście, więc za oknem już świta, ale jeszcze dziesięć minut jakieś do wschodu słońca, więc ja lecę zjeść szybkie śniadanie, a następnie na pielgrzymkę podjadę sobie do Wołomina i stamtąd dwadzieścia osiem kilometrów do Ostrówka drogą Świętego Jakuba. <laughs> Więc pielgrzymka samozwańcza. Lecimy do domu Świętej Faustyny. Już mi stuknęło pięć kilometrów, jestem już na drodze Świętego Jakuba, e, więc zostało mi jeszcze jakieś dwadzieścia trzy kilometry do domu Świętej Faustyny. Już się trochę ociepla, bo rano było przeraźliwie zimno, a teraz to już jest tak znośnie. <laughs> Więc chwała Panu, oby tak dalej. Już dziewięć kilometrów za mną, czyli cztery kilometry drogą Świętego Jakuba, a ja dalej żadnej muszelki nie widziałam i no, smutno, ale mówi się trudno, płynie się dalej. Zaraz wypiję sobie jogurt i co? Już jedna trzecia trasy. Trochę smutno, że tak szybko czas płynie, ale z drugiej strony pewnie za jakieś dziesięć kilometrów będę jojczeć, co ja wymyśliłam, nogi mnie bolą. Więc no. Ale się mają. Popatrzcie, już widać, gdzie idę. W drodze różaniec. A tutaj jest jeszcze cytat. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Jest obraz Jezu, ufam Tobie. No i tak to jest z samozwańczymi e, pielgrzymkami, gdzie nie idzie się zorganizowaną grupą, bo przed chwilą zatrzymała samochód jedna pani. Takie, dokąd człowieku idziesz? Jak chcesz, to mogę cię podwieźć. A ja takie, nie, chcę sama dojść. Ale dziękuję bardzo. <laughs> Więc kochani ludzie, e, to naprawdę pozytywnie mnie zaskakuje, tak no mega mi miło, jak widzę, że ludzie są uczynni. E, nie zawsze z tego korzystam, jak widać, bo jednak tutaj mi zależy, żeby iść.
Ale to jest naprawdę piękne, że ludzie wyciągają dalej pomocną dłoń i oferują pomoc. Bo zauważam, że coraz trudniej o to, że coraz bardziej się boimy e, pomagać drugiemu człowiekowi. A no jest to coś takiego mega ludzkiego i pięknego, żeby właśnie dawać trochę z siebie innym. I no, takie fajne przemyślenie. Już stukło mi piętnaście kilometrów, czyli minęłam już połowę. No, biorąc pod uwagę e, to, że będę musiała potem jeszcze wrócić, czyli dojść na pociąg i potem z pociągu jeszcze, no to tak jestem w, mniej więcej w połowie. <laughs> E, więc e, tak. E, teraz czas na e, namiot spotkania, rozważanie Pisma Świętego. E, następnie coś jeszcze zjem, napiję się herbatki i ruszamy dalej w drogę. Już dwadzieścia kilometrów za mną. E, jedenaście kilometrów temu mówiłam, że za dziesięć kilometrów będę pewnie jojczeć, że mnie nogi bolą i co ja sobie wymyśliłam. E, trochę nogi bolą, ale nie jojczę, nie narzekam. Podoba mi się i nie żałuję. <laughs> Oby tak dalej. To jest ten moment, kiedy już prawie siedemnaście kilometrów idę drogą Świętego Jakuba. Nie widziałam żadnego znaku, nie widziałam żadnego znaku i wreszcie jakiś jest. <laughs> Zostało mi jeszcze półtorej godziny do koronki, do Bożego Miłosierdzia. E, i tylko trzy i pół kilometra. Więc <laughs> mam czas, żeby tutaj chwilę stanąć i coś do Was powiedzieć. Poza tym, że już dwadzieścia cztery i pół kilometra za mną, prawie dwadzieścia kilometrów drogą Świętego Jakuba i mam drugi znak, to ja tu sobie dreptu, dreptu.
Te już prawie dwadzieścia pięć kilometrów. Samochody obok mnie sobie jeżdżą. I ja jestem uśmiechnięta. Ludzie w samochodach niezbyt. E, I czasem się dziwnie na mnie patrzą. Ale z tego wam mogę powiedzieć taką mini receptę na szczęście. Po pierwsze, więcej się modlić. <laughs> Po drugie, więcej dreptać. <laughs> Po trzecie, więcej zażywać słońca. Po czwarte, oddychać świeżym powietrzem. I po prostu się cieszyć tą chwilą, bo, bo szybko mija, no. Ja zaraz już będę tam. Już koniec prawie. Trzeba się cieszyć. No i po prawie dwudziestu trzech kilometrach rozstałam się już z drogą Świętego Jakuba. Idę teraz jeszcze niecałe półtora kilometra do domu Świętej Faustyny. Ale jeszcze wrócę, jeszcze trochę podreptam tą drogą, bo będę musiała jakoś dotrzeć na pociąg. No i jestem. dwadzieścia dziewięć kilometrów w nogach. Nogi bolą, <laughs> jestem zmęczona, coraz mniej mam siłę. Ale za około pół godziny będzie koronka do Bożego Miłosierdzia. E, zorientuję się, czy będzie jakaś siostra mogła mnie tutaj oprowadzić. I co? Będzie trzeba wracać. Do stacji P K P mam jeszcze niecałe trzy kilometry. Więc jeszcze, jeszcze się nachodzę. Będzie koło trzydziestu trzech, trzydziestu pięciu dzisiaj. Ale jest fajnie. Pomodliłam się. Trochę też pochodziłam sama po tym terenie. Jest przepięknie. Niestety nie udało się zwiedzić samego domu siostry Faustyny. Ale już dam z tym spokój. Nie to było najważniejsze, tylko właśnie modlitwa, spędzenie czasu z Panem Bogiem.
Ale no, muszę już pędzić, bo mam jeszcze tam dwa i pół kilometra, no może lekko ponad, czyli tak około czterdzieści minut, bo trochę zawijasy, plus mam zmęczone nogi, a mam jakieś dziewięć do dziesięciu procent baterii? Ehm, tak, pędzimy. Wróciłam, trochę odpoczęłam, trochę się ogarnęłam, już sporo czasu minęło. Jestem zmęczona. I to bardzo. <laughs> Nogi mnie bolą. Ale myślę, że potrzebowałam takiego czasu, żeby spędzić dzień na modlitwie, na rozmowie z Panem Bogiem, ale też na takim wysiłku fizycznym, na świeżym powietrzu. I co? No, niech owoce będą, niech rosną. I tak kilka słów podsumowania, tak rekolekcyjnie. Za to wszystko chwała Panu. Trzymajcie się.